Cześć, chciałem wam pokazać moją pracownię i gdzie gram. No to po kolei to tak. To jest tak. Yy, ekran piętnastka L G. Taki mały, mały, no, piętnastka, ale dobrze z nim się pracuje. Samsung dwadzieścia cztery. Też mi z nim się bardzo, bardzo z nim się dobrze pracuje. Tutaj trzydzieści dwa sali Samsung, a tym tylko gram tutaj. Fany duży, no ale
Dobrze wszystko widać na nim.
tak jest. Dalej idziemy. Kupu, kubek mój ulubiony.
Pokaż ten napis tu.
Widzisz?
Widać.
Call of Duty. Mój ulubiony gra. Dalej. Falatura z,
Podświetlana na niebiesko.
tak, z myszką razem.
Tak, to był komplet razem kupiony.
Tak, a później kupiłem e, pokładkę e, tej takiej samej firmy. Hmm.
Komputer na dole też podświetlany na niebiesko.
Bo mój ulubiony kolor niebieski.
No.
Dalej, dalej.
Okidoki.
E, e, to jest, mm, się to mówi,
Tablet.
takie firmy Amazon, ale mało tym e, bawię się, rzadko bardzo.
Widać nawet, bo jest zakurzony i brudny.
No właśnie. Ej, tutaj są piloty, tu może tutaj położę tu. A tu są słuchawki do P S trójki. A tu są tak pady do Do
Xboxa trzysta sześćdziesiąt, P S trzy i P S cztery.
i do i do i poza trzysta sześćdziesiąt.
No mówiłam.
A i to są moje kochane trzy
Gierki.
gierki. P czwórka, trójka i i P S trzysta sześćdziesiąt. I teraz niedawno dostałem o o
Figurkę Assassina. Złożył zamówienie u Mikołaja, no i przyniósł.
i to są jeszcze moje ulubione plakaty z gier.
Assassin, Call of Duty. Tam dalej są jeszcze dwa, ale jeden jest taki duży, że go nie ogarnę i czwarty też,
Ale możesz, ale możesz pokazać tylko górę.
też jest z Assassina. I tam dalej jest Call of Duty.
I też i możesz jeszcze pokazać trochę komputer na komputer. No i jak się wam podobało, jak się wam podobało, to
Subskrybujcie.
no właśnie i łapki w górę. No to hejka.